W zwolnionym tempie.
W tle eksplozja, rower w kawałkach, latający człowiek, który co więcej wylądował.
We are here with my
Jest z nami mój przyjaciel, gwiazda driftingu.
motorsport superstar. And it's a
Niestety w ten zawód wpisane są wypadki.
they crash.
Absolutely, we do.
Let's take a look.
Przed nami nieudane starty Vaughna.
Yeah, I remember that.
Pamiętam.
And you knew you were out of control.
Co myślałeś, kiedy wiedziałeś, że się rozbijesz?
Well, that was about
Jechałem sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. W takich sytuacjach trzeba uderzyć bokiem i wyprowadzić auto na prostą.
slide out.
Niestety tyłek auta był za ciasno przy ścianie.
A little bit what we call too tight.
Okay, she was too tight.
Maszyna miała za ciasny tył, więc rzucił nią o ścianę.
She was against the wall.